Dobra. Trzeba jakoś go stamtąd wydostać, ale ja chyba nie pójdę, bo w ogóle słyszałem, że przecież coś się dzieje. A dobra, po prostu nie pójdę, nie mogę tam pójść. Po prostu. Okej, wy pójdźcie, bo ja nie umiem latać. Więc okej? Wy musicie iść, lecieć tam, tak? Czekajcie, musicie się rozpędzić. Chodźcie tutaj, chodźcie. Dobra. I spróbujcie tam lecieć, ok? I lećcie tam. Spróbujcie lecieć. Lecicie, dajecie, dajecie. Nie wiem. No lećcie tam. Dobra, ja idę już do miasta chyba. Wy tutaj zostańcie, ok? Okej. Dobra, idę. Wylećcie. Ech, przynajmniej moja rodzina nie ucierpi. Jesteście! Myślałem, że sobie ktoś jaja robi.
Przyszliśmy ci na pomoc. Pewnie przyszliśmy ci na pomoc, trzeba ci pomóc, kaleko. Kim wy jesteście? Macie iść z mojego biura. Nie ma mowy, ty jakiś patyku na mopy.
O, jacy słodcy jesteście.
Masz wypuścić naszego Wojtka. <laughs> Naiwnie. Jeden klik dźwignię i koniec normalnego świata. Ehe, mopie! My tutaj przyszliśmy atakować.
Ale czekaj, kogo niby wezwaliście?
My chcemy odzyskać. A ja chcę po prostu tutaj poznać się z tego jakiegoś patyka na miotły ponabijać.
Nie próbowałem tego, mogę stąd uciec chyba. Ale serio, czekajcie, wezwaliście wójta?
Tak. A co, myślałeś, że tu sam przyjdziemy? Ty chyba oszalałeś. O matko.
Nie klikaj! Szybko, trzeba... Kiedy ten wójt przyjdzie?
Miał przyjść 5 sekund, za chwilę. 3, 2, 1.
Wójcie! Jesteś!
Pewnie, jak miałbym taką imprezkę ominąć. Pokonamy go.
Okej, ale możecie mnie uwolnić? No bym chciał stąd już wyjść.
No uwolnimy przecież, co ty myślałeś? Pa!
Dzięki. Tego kurczaka trzeba też wypuścić. Ach.
A, dźwignię rozwaliłem. A. I nie ma, teraz już nie ma mowy, że wygrasz. Jest po tobie. Nas jest czwórka. Albo nie wiem, czekaj, ile nas jest. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Szóstka nas jest. Jeszcze lepiej. Jest to...
Tego się nie spodziewałem, ale następnym razem na bank mi się uda.
Wójcie! Przywal mu. Wójcie, bo spadniesz. Chodź. Przywal mu.
No dobra, dobra, jak chcecie.
Przywal. Jeee! Umarł. Więc co teraz robimy? Trzeba na bank to zniszczyć. A nie! Bibi. Jak dawno się nie widzieliśmy.
Każda legenda, każdy musi zniknąć. Ale wiesz co? Każda legenda, wiesz co, nie chcę być prezydentem już.
Ale niby komu przekazać? Ale wójcie, ty jesteś naszym wójtem, a nie ktoś inny.
Ktoś inny będzie musiał przejąć stery, ale na bank wiem, że ktoś ten będzie królem.
Co? Ktoś będzie królem?
No co, o co ci chodzi?
Serio?
Musimy się pożegnać, więc nara!
Umarł. Więc wszystko się dobrze skończyło. No więc widać, że wszystko się dobrze skończyło bardzo. A szkoda, wójt umarł. To będzie, ja idę was odprowadzić. Ciekawe, co tamten kurczak, co będzie robił. Dobra, Jack, chodź. Chodź, idziemy odprowadzić kuzyna. Dawno tutaj już nie byłem. Tęskniłem się, ale szkoda, straciliśmy wójta. No. No chodź, rzecz. Szkoda, wójt nie powiedział, kim jest ten prezydent. Kim jest, no chodź, Jack. Nie chcę się pożegnać ze swoim kuzynem, czy co? Odwiąż, chodź. Chodź. Tak, o, uwiąż, uwiąż. Tak. Uwiąż. No i dobra, chodź, Jack, idziemy. Poczekaj, no drzwi zapomniałem, jak to jest tak nieładnie. Cześć, ja się tęskniłem za twoim kolegą. Ale ciekawe, no, nic nie mógł powiedzieć, no.
Tak, co tutaj? Ja idę. Jeszcze trzeba... A mam Bibi na sobie, mam. Co to jest? Aha. Ale trzeba iść tam do góry. Ach. Trzeba iść do góry. Dobra, weszłem. A, Bibi, szkoda, że nie mamy wójta. Oddaj mu rzeczy, już oddałem. Aha, czekajcie. Ej, a w ogóle... Ej, Bibi. A może ty zostaniesz królem naszym? Będziesz najlepsza. Najlepszy. Ale zostań, Bibi, zostań, proszę cię. Będziesz najlepsza. W tej pracy będziesz najlepsza. Serio, Bibi. No to co? Może chcesz zostać prezydentem? No, ale proszę cię, zostań. Będziesz idealnym, znaczy królem raczej. No. Kurde, aha, dobra. No to ja już idę, pa. Witaj, królu, w swoim domu. Ciekawe czemu... Ła. What the hell? Co mnie nie złamałem sobie trzy. A, nie wiem. A, Bibi została prezydentem. Ej, a wiesz co?
Ha!
Bibi została prezydentem.
Ha? Jak to możliwe? Jak to możliwe, Wojtek? A gdzie jest wójt nasz?
No, idę się jeszcze komuś pochwalić. Tylko komu?
Czekaj!
No nie wiem. Dobra. Dobrze, no to co? Nowy dzień, piękny. A, właśnie tutaj jestem. Dobra, Bibi to mnie znudziła, widzowie, dużo razy. No bo to ja mówiłem, że jeszcze chcę pochwalić. No, Bibi, co chciałaś? Dobra. A w ogóle trzeba... Dobra, ja chyba będę twoim doradcą, ale będę sobie tam mieszkał. Trzeba, jak to się nazywało? Trzeba powiększyć wioskę, trochę porozwalać drzew, żeby powiększyć tą wioskę. Trzeba na bank zmienić trochę miasto i większy i dwa budynki co najmniej. I jeszcze przynajmniej zrobić jedną farmę i sklepy jakieś. Żabkę trzeba dobudować. Prawda? Dobra, więc ty widzę, że się cieszysz bardzo. No chyba się cieszysz. Mam nadzieję, że się cieszysz. O no, Bibi, nie chciałem ciebie.
Ej, a w ogóle Bibi, jaką masz tam? Dobra, co, idę ci po nasionka. Głodna jesteś? Jesteś bardzo głodny? O kurde. Czekaj, idę ci pozbierać nasionek dużo. Idę sobie być kurde, ła. Dobra, idę poszukać nasionek. Bibi. Nasionka, nasionka, nasionka. No jedno. Trzeba mu nazbierać co najmniej 3 nasionka. Fajnie. Już wreszcie. Tak dawno w domku nie byłam. Wyobraźcie sobie, jakby was więzili w szkole przez 2 tygodnie i co by się stało właśnie. Ja bym nie przeżył. A dobra, ej no, czemu nie leci? Nasionek ma lecieć. Nasionka, kurde. Elena. Nasionka. A, dobra. Kurde. Przypomniałem sobie, że w chałupie mam dużo. O matko jedyna. Zapomniałem, w chałupie mam. Dobra, ja idę skoczyć do chałupy i za chwilę wracam. Okej? Ale Bibi się ucieszy, pewnie nie wiedziała, że mamy stak nasion. Wiecie, tu mają 63. No dobra, no to idziemy do Bibi. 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 Powiedz mi, co teraz tutaj robisz? Bibi, ja myślałem, że tutaj siedzisz w biurze, a ty gdzie byłaś? No słuchajcie mnie. Dobra, więc mam tyle nasionek dla ciebie. Patrz, a chcesz jedną? Nie. Nie chcesz? Dam ci, proszę bardzo. Zjedz sobie potem te nasionka. Bibi? A, przepraszam, królu Bibi. Więc bye bye.
Ciekawe, jak będzie Bibi jako prezydent, no kurde, odsuń się. Co, do prezydenta podskakujesz? No. No, weź, trzeba tutaj tą budowę. O kurde, nie, nie, no, no. Bibi. No tak się Bibi tego nie widziała. O kurde bele. <laughs> Okej, no to co, idziemy spać. Weź coś, no. No wiem, no chcesz iść, ale ja muszę zasnąć, bo tam coś się tak źle spało. Ach, jak to fajnie. Wreszcie wrócić do domu. Dobra, co tu mamy? O matko. Reżyseria Wojtek, Wojtek. Dobra. Jack, Wojtek, Lin, Wojtek, Villager, Wojtek, Wójt, Wojtek, sub 30 subskrypcji. Subskrybuj, bo zbieram do 30. Please. Proszę, ale was serio proszę. <laughs> No więc tyle. Jak chcecie więcej takich odcinków, to serio subskrybujcie i lajkujcie. Więc nara!